Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu 13. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Piast Gliwice Lechia Gdańsk. Jest z nami trener gości pan Szymon Grabowski. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Dobry wieczór. Może spuentuję ten mecz takim stwierdzeniem, że strzelając trzy bramki na wyjeździe, prokurując czy stwarzając kolejne trzy minimum sytuacje, no trzeba po prostu takie mecze wygrywać. I tu mamy na pewno do siebie pretensje, że mimo, myślę, że dobrej gry, momentami bardzo dobrej, w moim obrazie pokazaliśmy, w moim odczuciu pokazaliśmy momentami dobrą stronę Lechii Gdańsk. Strzelając bramki, myślę, że powinniśmy ten zamknąć mecz w około 55 minucie. Niestety stało się inaczej i gdzieś te demony z przeszłości powróciły. Mimo tego i tak myślę, że byliśmy w stanie mieć tą piłkę meczową i gdybyśmy byli dokładniejsi, moglibyśmy też to zamknąć w dogodny dla nas sposób w końcówce. Niemniej jednak trzeba i tak nam docenić ten punkt, bo wiadomo, że Piast Gliwice u siebie często nie przegrywa. U siebie jest zespołem groźnym i rzeczywiście to pokazał dzisiaj. Wykorzystał moment, gdzie zbyt łatwo i zbyt mocno cofnęliśmy się do defensywy i to im się opłaciło i przyniosło wymierny efekt. Ja jednak gratuluję mojej drużynie, bo w okresie ostatnio bez punktowania, dzisiaj, tak jak powiedziałem, w moim odczuciu powinniśmy stąd wyjeżdżać jako zwycięzcy, gdybyśmy wykorzystywali te sytuacje, które mieliśmy. Szanujemy punkt, pracujemy dalej i skupiamy się na kolejnym spotkaniu. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Proszę podnieść rękę i poczekanie na mikrofon.
Dobry wieczór, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, dzisiaj za Bujara Planę zagrał Andrzej Kindrus, wiadomo, zmiana wymuszona z powodu kartek. Czy przekonał Pana na tyle, że w kolejnych meczach dostanie więcej szans kosztem Bujara? Dziękuję.
To się okaże. Mamy przed sobą dłuższy mikrocykl niż zwykle, bo następny mecz gramy w niedzielę. Na pewno będziemy rozmawiać, jeśli chodzi o jego indywidualnym występie, ale też drużynowym. Myślę, że z perspektywy ławki mogę być zadowolony ze współpracy Andrzeja z Eliasem. Nie widziałem na powtórkach jeszcze straconych bramek, więc na pewno też tutaj musimy się przyjrzeć. No ale mówię, ta rywalizacja cały czas trwa i zobaczymy, kto w niedzielę wyjdzie w pierwszym składzie.
Tomek Galiński, Wirtualna Polska, to ja pytanie o Kamila Menę, bo tam chyba dwójka poszła, tak? Czy wiemy, co z nim i no jak długo ewentualnie go nie będzie? Wiemy, że wraca po kontuzji.
No na tą chwilę za wcześnie, żeby mówić. Pierwsze rzeczywiście prognozy nie są dobre, ale nie są też dramatyczne, więc pewnie tutaj spokojnie musimy poczekać na badania w poniedziałek bądź jutro. Pewnie jutro.
Czy mamy kolejne pytania?
Karolina Jaskulska, Lechia.net, to ja Kacpra Sezonienkę zapytam. Delikatnie mówiąc, no nie dał zbyt dobrej zmiany. Tam większość kontaktów z piłką zakończyła się stratami. Czy to jest tak, że nie mógł wejść na przykład Tomasz Wójtowicz za Menę, czy taki był po prostu plan? Dziękuję.
No, był taki plan. Gdyby nie było takiego planu, to sezon by nie wszedł. Nie do końca uważam, że tutaj z sezona była zmiana zła, a później Tomka Wójtowicza nie wiadomo jak dobra, więc tutaj na pewno tą analizę też z zawodnikami przeprowadzimy i też posłuchamy ich wizji na wybory w poszczególnych sytuacjach. No i wtedy będziemy w stanie ocenić pewnie bardziej racjonalnie.
Mirosław Solarek, panie trenerze, po meczu kibice troszeczkę porozmawiali, mówiąc delikatnie, z piłkarzami. Ja chciałbym zapytać, czy jest to forma, którą pan akceptuje?
Ja po meczu to, co słyszałem, to była bardzo pozytywna, budująca rozmowa. Tutaj nie upatrywałbym się w tym negatywnych emocji, wręcz przeciwnie, ci kibice, którym po raz kolejny dziękujemy, dali po raz kolejny raz wsparcie tej drużynie i takiego bodźca do tego, że w niedzielę znowu wspólnie będziemy w stanie powalczyć o 3 punkty i to jest dla nas najważniejsze.